Dzień dobry, witamy Państwa. To jest audycja Prezydencki Kwadrans. Ze mną prezydent miasta Anna Mieczkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani prezydent, za nami ważny dzień. Wczoraj pierwsza sesja, zaprzysiężenie e, wszystkich nowych radnych i tak dalej. Pani prezydent, internauta dopytuje, czy spodziewała się pani tych czterech klubów w Radzie Miasta i osobnego klubu Lewicy?
Życie nauczyło mnie, że można się wszystkiego spodziewać, aczkolwiek oczywiście spodziewałam się po ilości radnych. To nie jest klub Lewicy, zacznijmy od tego, bo w Radzie Miasta jest jeden klub partyjny, Prawa i Sprawiedliwości, ma czterech swoich członków, natomiast to jest klub Koalicji Wspólnoty, przepraszam, Samorządowej, bo w Radzie Miasta są cztery kluby. Jeden to jest właśnie Prawa i Sprawiedliwości, jedyny polityczny, i trzy pozostałe nie mają barw politycznych, tylko są to takie samorządowe. I między innymi właśnie Wspólnota Samorządowa. Natomiast ilu, ilu członków tego klubu jest członkiem Lewicy, to śmiem twierdzić, że jednak nie wszyscy. Więc można się było tego spodziewać. To nie ma znaczenia dla mnie, bo będę współpracowała i mam taką deklarację od całego klubu, łącznie z szefową tego klubu Renatą Brączyk, więc my się spotykamy tak naprawdę, bo już spotykamy się od kilku tygodni, bo przecież od siódmego kwietnia upłynęło trochę czasu. Spotykamy się po prostu w tym całym gronie czternastoosobowym. Są dwa kluby, Wspólnoty Samorządowej i Tak dla Kołobrzegu, z którymi współpracuję, ale to nie oznacza, to nie oznacza, że nie będę współpracowała z koalicją samorządową, bo tam również są trzy osoby i, i pewnie będą mieli ciekawe projekty, a jeśli będą chcieli współpracować w zakresie realizacji projektów, które są moimi programami, programowymi, no to ja oczywiście mam szeroko drzwi otwarte. Wczoraj zaprosiłam wszystkich do współpracy, również Klub Prawa i Sprawiedliwości. Uważam, że w samorządzie nie powinno kierować się barwami politycznymi i preferencjami politycznymi, tylko kierować się no, dobrem mieszkańców. Po to poszliśmy do samorządu, żeby pracować na rzecz naszego miasta i na rzecz jego mieszkańców. Zobaczymy, jak te relacje będą się układały. Wczoraj był pierwszy dzień. Jest wielu radnych, którzy po raz pierwszy zasiadają w ławach Rady Miasta. Jest wielu młodych radnych. Najmłodszy wydaje mi się, że ma dziewiętnaście lat z klubu Prawa i Sprawiedliwości, ale również w Tak dla Kołobrzegu jest wielu młodych radnych. Jest Klaudia Rubanowicz, nowa, taki powiew świeżości, jest Dawid który też ma, jest, no, reprezentuje to młode pokolenie, Zuzanna Hazubska. Więc no, to jest takie, to jest taka nowość, taki powiew świeżości, ale są też radni doświadczeni, jak chociażby przewodniczący Bogdan Błaszczyk, który ponownie został wybrany na tę funkcję. Skład prezydium zmienił się, został Kamil Barwinek, a powołany, tak, a powołany został jeszcze Przemysław Kiełkowski.
A no właśnie, pani prezydent, skład prezydium. Mhm. No właśnie, i o pana Przemysława Kiełkowskiego chciałam zapytać.
Mhm.
Chyba trochę niespodziewanie został wiceprzewodniczącym.
Nie, pewnie tak, ale zdecydował się.
Jak to się stało?
Tak to się stało, że po prostu ci radni, którzy uzyskali największą ilość głosów od radnych, oni mają największy mandat zaufania, oni zasiadają w prezydium i takiego, takiego wyboru wczoraj radni dokonali. Zresztą muszę powiedzieć, że naprawdę odbywało się to w sposób bardzo demokratyczny, bo pan przewodniczący Bogdan Błaszczyk spotykał się z szefami wszystkich klubów, czyli spot- opozycja to, co zaproponowała, takie propozycje zostały opozycji spełnione, poza jednym drobnym, zdaje się, przypadkiem, w którejś z komisji zasiada dwóch przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, a w którejś komisji chyba nie zasiada żaden.
Opozycja nie chciała swojego przewodni- swojego kandydata?
Ale to taka decyzja była radnych. I tak jak wskazywali, czy pan radny Jacek Woźniak z Koalicji Samorządowej, czy pa, panowie z Prawa i Sprawiedliwości, oni po prostu pracują w tych komisjach, w których chcieli. Nikt im nie ograniczał dostępu. Proszę zobaczyć dwie ważne komisje, które pełnią funkcje kontrolne, bo i Komisja Rewizyjna, i Komisja Skarg i Wniosków, przewodniczą jej przedstawiciele.
A to tak musi być, zdaje się.
No ale tak nie jest wszędzie i tak też patrząc na to, nie musiało tak być. Nie będę przypominała tego, co działo się pięć i pół roku temu. Ja uważam, że w demokratycznym samorządzie trzeba te zasady demokracji szanować, uszanować, więc były takie spotkania, oni przedstawicieli swoich podali. Tak jak powiedziałam, poza drobnym wyjątkiem w komisji, bodajże w komisji mieszkaniowej, nie wszyscy zasiadają, ale ci, którzy deklarowali, ale po prostu ilość miejsc tak została ustanowiona i I być może później w toku pracy zostanie to zmienione. Ja nie nie ingeruję w to. Radni sami powinni wiedzieć, w jakiej komisji chcą pracować i na ile mają doświadczenie i kompetencje, żeby takiej komisji przewodniczyć. Więc no zobaczymy, no dobry prognostyk, wczorajsza sesja, że nie było utarczek politycznych, co mnie się bardzo podoba. Mieszkańcy nie chcą kłótni takich politycznych. Ja zawsze powtarzam, spierajmy się, dyskutujmy się, bo to są zasady demokracji, że trzeba wymieniać poglądy, ale kierujmy się przede wszystkim dobrem mieszkańców, dobrem tego miasta, a nie polityką, bo to do niczego dobrego nie prowadzi.
A pani prezydent, będziemy się przyglądać, jak ta współpraca będzie wyglądać w tej kadencji.
Na pewno. To była dopiero pierwsza sesja.
No właśnie.
Już są zaplanowane wszystkie terminy, jeszcze tylko powiem, wszystkie terminy do końca roku, więc ten stary zwyczaj, obyczaj, który pan przewodniczący Bogdan Błaszczyk, terminy sesji, tak, które pan Bogdan Błaszczyk wprowadził, jest kontynuowany, więc wszystko jest uporządkowane, wiemy już, kiedy te sesje będą się odbywały.
Terminy sesji.
Dla mnie i dla urzędników jest to duża pomoc, bo możemy wtedy zaplanować i wiemy już, kiedy będzie sesja budżetowa i wiemy, kiedy będzie sesja absolutoryjna dziewiętnastego czerwca, więc te wszystkie terminy radni już wiedzą, jakie są. No i teraz do pracy. Pierwsze komisje pewnie już niebawem ruszą. My już mamy przygotowany raport o stanie miasta, więc muszą też radni zapoznać się z tym raportem. I tak jak powiedziałam, dla dobra miasta pracujmy.
I oby tylko wszystkim radnym e, wystarczyło tej energii i zapału do pracy przez całą kadencję, nie tylko na początku.
Tego sobie wszyscy życzmy.
Pani prezydent, kiedyś sesje Rady Miasta odbywały się tutaj w budynku, w sali konferencyjnej, tak naprawdę przy Urzędzie Miasta, teraz są w ratuszu. No właśnie i o ten budynek po dawnym Urzędzie Pracy pyta, pytają internauci, bo tam planowany jest remont, tam ma się sporo zmienić.
Tak, oczywiście można to zmienić. Zasięgnęłam opinii eksperta, była wykonana ekspertyza, no bo budynek stoi zupełnie niewykorzystany. Ta część, gdzie była sala konferencyjna, odbywały się sesje Rady Miasta, wykorzystałam, po prostu przygotowałam biura i urzędnicy dzisiaj, i urzędnicy, i ci, którzy przychodzą do urzędu, czyli mieszkańcy, mają komfort. Urzędnicy pracy, a ci, którzy przychodzą załatwić swoje sprawy, również komfortową sytuację, bo trudno jest rozmawiać o podatkach na przykład, kiedy kilka osób rozmawia równocześnie w jednym pomieszczeniu, więc utworzone tam zostało pięć, pięć biur i w tych biurach siedzą urzędnicy, pracują urzędnicy i jedna mała salka konferencyjna, taka do łączeń online, taka do spotkań z naczelnikami, bo musi być. Natomiast sesje Rady Miasta są w sali koncertowej ratusza i to się sprawdziło. Przyjęło się, radni są zadowoleni i myślę, że tu już nie trzeba tego komentować. Natomiast to, co jest na parterze, dzisiaj to, co widzą Państwo na parterze, ten remont, no to jest tak naprawdę mój obowiązek i chęć uregulowania kwestii dostępności dla osób z niepełnosprawnościami Urzędu Miasta. Urząd Miasta po prostu nie jest dostępny. I dla mnie jest to zawsze wielkie takie emocjonalne przeżycie, kiedy muszę zejść ja albo urzędnicy i rozmawiać ze sobą na wózku w miejscu do tego niedostosowanym, no bo jest to przykre. My powinniśmy już mieć urząd dostosowany. Sprawy związane z budową urzędu upadły, sprawy związane z przekazaniem budynków gdzieś są daleko w tyle. Życie się toczy każdego dnia i każdego dnia różni ludzie przychodzą do urzędu. Przychodzą mamy z wózkiem i z dzieckiem, przychodzą um, mieszkańcy, którzy poruszają się na wózku inwalidzkim samodzielnie bądź z opiekunem i trzeba im zapewnić godne warunki. Dlatego postanowiłam zacząć w pierwszym etapie od przygotowania właśnie tej przestrzeni takiej do obsługi klienta i to się właśnie teraz dzieje. Otrzymaliśmy dofinansowanie z Pefronu. No i powstanie tam takie biuro obsługi klienta, czyli tam po prostu nasi mieszkańcy wreszcie będą mogli bez barier spotkać się z urzędnikami. Ale to jest dopiero pierwszy etap, bo w międzyczasie wykonana została ekspertyza i okazało się, że oczywiście można te biura, które są na dole, przerobić oczywiście i przy zachowaniu odpowiednich parametrów te biura mogą funkcjonować właśnie jako przestrzeń biurowa, więc zamierzam w kolejnym etapie właśnie wyremontować ten parter. Zamierzam również termomodernizować ten budynek, żeby on też już nie odstawał, bo termomodernizacja budynku głównego będzie się już odbywała wkrótce. Pozyskaliśmy na to środki. No i też ta część druga, ten po tym dawnym Urzędzie Pracy również chcemy wykorzystać na pomieszczenia biurowe, tak żeby i urzędnicy mieli komfort pracy, ale przede wszystkim, żeby na parterze były biura, które są najczęściej przez mieszkańców odwiedzane, żeby każdy kołobrzeżanin mógł wejść do urzędu i żeby nie było tych barier architektonicznych, których po prostu nie, nie mogło, nie powinno już być dawno. Natomiast no, ten urząd jest tak skonstruowany, że tu po prostu no, nie możemy zrobić takiej radykalnej zmiany i tu już i mój poprzednik podejmował takie próby i ja, więc po prostu ja podjęłam taką decyzję, że wykorzystam ten budynek.
To teraz most, yy, ulica Kamienna. Kiedy remont?
Jak zakończy się remont um, ulicy Krzywoustego, bo tu totalnie byśmy zakorkowali miasto. Zresztą ta ulica Krzywoustego tak naprawdę wstrzymuje kilka remontów ulic, bo i ulica Chodkiewicza, planujemy na, ją na ostatni kwartał tego roku, i ulica Bogusława Dziesiątego i Jerzego.
Mhm. Mhm.
Tu jesteśmy już też gotowi, tyle że czekamy, aż zakończy się remont ulicy Krzywoustego. No i most przy ulicy Kamiennej, on też wymaga remontu. Wszyscy pamiętamy historię, ten most był nam przekazany, zrobiliśmy ekspertyzę, nie nadaje się do użytkowania takiego, jaki był dotychczas użytkowany i te ciężkie auta jeżdżą ulicą Solną. My wyremontujemy tylko ten jeden most nad kanałem Drzewnym. Pozostanie nam jeszcze ten długi most nad Parsętą, ale już w ramach tego remontu będzie i ścieżka rowerowa, i chodnik, więc to już taki będzie remont kompleksowy. Natomiast nie zrobimy niczego, dopóki nie skończy się remont ulicy Krzywoustego. Więc w tym roku powinien ten przetarg być rozstrzygnięty. Myślę, że po sezonie, w sezonie tym takim jesienno-zimowym rozpoczniemy remont.
O wielu mieszkańców czeka na zakończenie remontu ulicy Krzywoustego.
Ale tak jak powiedziałam, wielu czeka i tu jeszcze raz, żebyście Państwo później nie mówili, że Pani obiecała. Obiecuję, że będzie ten remont, bo po to robiliśmy dokumentację, ale nie powiem Państwu, kiedy zacznę, bo zaczniemy wtedy, kiedy Zarząd Dróg Wojewódzkich, kiedy marszałek upora się z remontem ulicy Krzywoustego.
Tutaj różne są zdania mieszkańców na temat trwającego właśnie remontu, ale dzisiaj nie będziemy o tym rozmawiać. O ścieżkach rowerowych, o ścieżce rowerowej tutaj pani wspomniała przy okazji tego mostu.
I jego remontu, a internauta dopytuje, kiedy te ścieżki będą ze sobą połączone, bo teraz są takie niestety poprzerywane miejscami.
Są. Oczywiście są. Ja dużo po, poprzemieszczam się rowerem po ścieżkach rowerowych. Mamy ponad już trzydzieści osiem kilometrów ścieżek rowerowych na terenie miasta. Są naprawdę piękne. No i teraz jest ten czas, kiedy my musimy je po prostu połączyć. Miałam to w swoim programie wyborczym. No i jednym z takich działań jest właśnie wykonana ścieżka rowerowa nad kanałem Drzewnym przy ulicy Łopuskiego. To jest taki fragment, gdzie zawsze trzeba było zejść z roweru i przeprowadzić rower. Oczywiście jeszcze pozostaje nam most przy ulicy Kamiennej. Tak jak powiedziałam, pierwsza część będzie wraz z tym mostem nad kanałem Drzewnym wykonana i jest więcej takich miejsc, gdzie po prostu jeszcze musimy nowe rozwiązania zastosować. Mamy przygotowaną dokumentację projektową na most nad, nad rzeką od ulicy Warzelniczej aż do ulicy Bałtyckiej. To jest duża taka kładka i to będzie duża inwestycja, ale dokumentacja jest i planujemy, jak już będą uruchomione nabory z Krajowego Planu Odbudowy, pozyskać te środki. No i pewnie te takie drobne gdzieś jeszcze ścieżki rowerowe. My cały czas coś poprawiamy, coś łączymy. Może tego nie widać, może to nie jest aż tak spektakularne, ale to nie jest tak, że niczego nie robimy. Po prostu no, wymaga to dużych nakładów finansowych. Zresztą myśmy przeprowadzili taką ankietę. Ponad tysiąc osób wypowiedziało się na temat ścieżek rowerowych, no bo też chciałam zasięgnąć opinii mieszkańców. Te uwagi teraz są analizowane. My sukcesywnie też robimy takie objazdy i planujemy w najbliższym czasie, również z dziennikarzami, po prostu sprawdzić te ścieżki rowerowe, jak są przygotowane do sezonu letniego. No i będziemy je na pewno uzupełniali. Tylko tak jak powiedziałam, nie wszystko od razu. Mój poprzednik robił te duże fragmenty ścieżek rowerowych. My też, no bo na promenadzie też spora część ostatnio jechałam. Jest to naprawdę jeden z bardziej urokliwych fragmentów naszego miasta.
Też bardzo popularnych, prawda? A teraz majówka.
Bardzo i bezpieczny wreszcie.
Okazało się, że naprawdę bardzo wielu rowerzystów w Kołobrzegu, w Kołobrzegu było.
Oj tak, oj tak, ale ten fragment właśnie od Kamiennego Szańca aż tam do, do hotelu Marine jest naprawdę teraz bardzo bezpieczny.
To jeszcze na koniec tak króciutko o połączenie z Bornholmem, którego nie ma, dopytują internauci.
Którego było, które było. W czasie pandemii ten prywatny przewoźnik zrezygnował. Też w czasie pandemii jeszcze nasz prezes Zarządu Portu Morskiego razem jeszcze z ówczesnym prezesem P Z B prowadził rozmowy na temat tego, żeby taki prom był, był po prostu przez, przez P Z B przygotowany. No nie udało się, tam były pewne zmiany kadrowe, odszedł pan prezes Redmerski, odeszła też ta idea połączenia z Bornholmem, teraz wrócił pan prezes, ale jedno jest pewne, proszę państwa, żeby prom, żeby było połączenie promowe między wyspą a Kołobrzegiem, potrzebna jest zmiana po prostu parametrów, które ma port. Ten port ma takie parametry, że wtedy, kiedy ogłosił przetarg pan prezes, no zgłaszali się operatorzy i te ich jednostki były jednak zbyt długie, My mówimy do stu metrów, a tam się zgłaszały jednostki dłuższe nieco, więc i też chodzi o głębokość toru wodnego, więc mhm. trzeba i pogłębić tor wodny. Dzisiaj mówimy o pięć i pół metru, metrowych jednostkach. Potrzebna jest po prostu, zdaniem pana prezesa Zarządu Portu Morskiego, bo ma wykonaną analizę i nawigacyjną i wie, jak, jakie zmiany powinny być przeprowadzone w porcie, więc, ale to już jest oczywiście w gestii Urzędu Morskiego i my takie rozmowy prowadzimy. Dzisiaj tak naprawdę port jest gotowy do takich jednostek pływających, jakie wpływają, czyli jachty, te wszystkie kutry rybackie, ale również no, przygotowani jesteśmy do tego, żeby być portem serwisowym, czego wyrazem było podpisanie listu intencyjnego i tego już nam nikt nie zabierze. Natomiast żeby taki prawdziwy prom, który będzie też miał opłacalność pewną, no bo nikt nie będzie robił tego charytatywnie, to musi być po prostu przeprowadzona gruntowny remont w porcie, pogłębienie toru i poszerzenie wejścia do portu. I to jest już zadanie Urzędu Morskiego. Pan dyrektor o tym wie. Ciągle nam tłumaczy, że nie ma na to środków, nie ma na to pieniędzy, więc troszeczkę wzięliśmy inicjatywę w swoje ręce. Ja nie lubię czekać i nie lubię uzależniać podejmowania decyzji od tego, kto jaką decyzję kiedy podejmie, więc my, było takie spotkanie z przedstawicielami Urzędu Morskiego, z różnymi przedstawicielami Ministerstwa Obrony Narodowej, również z panem pracownikiem Ministerstwa Infrastruktury i uzgodniliśmy, że my jako, my w sensie Zarząd Portu Morskiego taką dokumentację na mocy porozumienia przygotuje, to będzie szybciej, no a później trzeba będzie szukać pieniędzy na to, żeby taką inwestycję zrealizować. Będzie to naprawdę wielomilionowa inwestycja i tu będzie potrzebne wsparcie rządu. No to są, to są zadania Urzędu Morskiego, więc no my jako jeden z większych portów o znaczeniu regionalnym powinniśmy być w centrum uwagi, bo tak naprawdę podejmowaliśmy szereg działań, nawet związanych z transportem zboża z Ukrainy. Jako pierwszy nasz port się zwrócił z ofertą i jako pierwszy to zadanie realizował. Jak potem zostaliśmy potraktowani przez poprzedni rząd, wszyscy pamiętamy. Tego już nie ma, to było. Dzisiaj port chciałby się rozwijać i prowadzić swoją działalność również w tę, tą funkcję handlową i pasażerską.
Mhm. Jednym słowem, na Bornholm w tym sezonie nie popłyniemy.
<laughs> No, przedsiębiorca, który ma katamaran, niestety zaniechał tych rejsów. Z jakiego powodu trzeba byłoby zapytać przedsiębiorcę. Wiem, że robi tylko takie na redzie rejsy na zachód słońca. Nikt nie może zmusić tego przedsiębiorcy do tego, żeby, jeżeli to się nie opłaca, żeby prowadził taką działalność. No idealnie byłoby, gdyby prowadziło to P Z B, ale tak jak powiedziałam, jest nowy prezes, czyli wrócił prezes, który kiedyś prowadził z nami te rozmowy, więc myślę, że teraz to zielone światełko będzie dla nas sygnałem, że możemy znowu podjąć rozmowę.
To był ostatni temat dzisiaj. To była audycja Prezydencki Kwadrans. Prezydent miasta Anna Mieczkowska. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia.